Cześć, z tej strony Michał. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się recenzją, a także opiszę Wam moje odczucia podczas używania telefonu od tajwańskiej firmy H T C, a mowa tu o modelu Radar. Telefon ten to jeden z tych wyposażonych w Windows Phone w wersji siedem pięć, znany bardziej jako Mango. Czy telefon ten spełnia swoje zadanie, jest szybki, wytrzymały i czy w ogóle warty swojej ceny? Zaraz się przekonacie. Na przednim panelu oprócz ekranu o przekątnej trzy i osiem cala i rozdzielczości czterysta osiemdziesiąt na osiemset pikseli znajdziemy trzy przyciski, które występują w każdym telefonie z Windows Phone. Pod samym ekranem umieszczono czujnik zbliżeniowy i oświetlenia oraz kamerę do wykonywania rozmów wideo. To, co mi przypadło do gustu, to fakt, że większość obudowy stanowi jeden kawałek aluminium, lecz telefon nie posiada wymiennej baterii. Na tyle jest aparat fotograficzny robiący pięciomegapikselowe zdjęcia, głośnik i lampa błyskowa. Radar został wyposażony w port micro U S B służący do ładowania i synchronizacji telefonu oraz złącze jack. Ogólnie telefon leży dobrze w dłoni, a materiały, z których został wykonany, są dużo lepsze niż na telefon z tej półki cenowej przystało. Tak jak wcześniej wspomniałem, oprogramowanie stanowi Windows Phone siedem pięć. Zacznijmy jednak od początku. Ekran blokady pokazuje podstawowe informacje takie jak czas, aktualną datę, poziom baterii czy wydarzenia w kalendarzu. Telefon odblokowujemy jednym gestem, przesuwając palec z dolnej krawędzi ku górze. Wtedy ukazuje nam się znany z poprzednich odsłon Windows Phone interfejs Metro, który składa się z kolorowych kafelków równo ułożonych na ekranie. Jedyną opcją personalizacji interfejsu jest zmiana koloru kafelków lub, lub wybór między kolorem tapety białym lub czarnym. Lista wszystkich dostępnych programów znajduje się po prawej stronie i moim zdaniem ich załączenie jest dosyć szybkie. W momencie, w którym przytrzymamy palec na danej aplikacji, rozwinie nam się krótkie menu, w którym będziemy mieli możliwość przypięcia jej do ekranu, odinstalowanie i czasami ocenianie. Interesujące nas gry i aplikacje znajdziemy w sklepie Marketplace. Tutaj pojawia się pierwszy problem, gdyż mm, oferta rzeczy do ściągnięcia jest dosyć mała. Oczywiście znalazły się takie hity jak Angry Birds czy Fruit Ninja, jednak przechodziłem je już tyle razy, że chciałbym czegoś nowego. Unikalne produkcje wydane wyłącznie na Windows Phone oczywiście się znajdują, jednak nie są to bardzo grywalne ani dobrze wykonane pozycje. Plusem Marketplace jest możliwość wypróbowania każdej gry, ściągając wersję demonstracyjną. Mango posiada też multitasking, czyli wielozadaniowość. Uaktywniamy go klikając strzałeczkę, po czym naszym oczom ukazuje się, ukazują się wszystkie aktywne programy ułożone w rządku. Niewygodne wydało mi się zamykanie programów działających w tle. Jedynym rozwiązaniem, jaki, jakie udało mi się znaleźć, było naciskanie strzałeczki do momentu, w którym wszystkie aplikacje zostały zamknięte. Bardzo niewygodne rozwiązanie, jednak sądzę, że jest inne, lepsze wyjście, którego po prostu nie odnalazłem. H T C razem z modelem Radar dostarcza nam swoją własną aplikację wyposażoną w interfejs Sense, znany z innych telefonów. Do dyspozycji mamy zegar z pogodą, notowania akcji, notatki oraz kilka innych, które mnie nie zaciekawiły.
Kolejny plus, który mogę postawić systemowi, jest klawiatura. Działa ona w trybie portretowym oraz horyzontalnym i jest dużo wygodniejsza niż te znane z Androida czy iOS. Pozostałym aplikacjom nie mogę niczego zarzucić. Wszystkie wykonane zostały w minimalistycznej stylistyce, są bardzo przejrzyste i po prostu wygodnie z nich się korzysta. Moimi faworytami jest y, świetnie zaprojektowany kalendarz oraz odtwarzacz muzyki. Tak samo jest z mobilną wersją Internet Explorer. Witryny ładują się szybko, a przeglądarka działa płynnie i przyjemnie się z niej korzysta, w przeciwieństwie do wersji znanej z P C. Explorer kompatybilny jest z najnowszym H T M L pięć, oferuje odtwarzanie wideo i audio oraz nie obsługuje Adobe Flash. Jeżeli chodzi o aplikacje społecznościowe takie jak Facebook czy Twitter, znajdziemy je oczywiście w Marketplace. Korzystało się z nich dobrze dzięki szybkości działania i interfejsowi, jednak w obu brakowało kilku podstawowych i przydatnych funkcji. H T C Radar wyposażony został w aparat o rozdzielczości pięciu megapikseli i posiada technologię Backside Illumination, która ma za zadanie poprawić przechwytywanie światła przez matrycę, dzięki czemu zdjęcia zrobione w nocy miały wyglądać znacznie lepiej. Zdjęcia wykonane w dzień wyglądają rzeczywiście dobrze, jednak nie wyróżniają się pośród innych smartfonów wyposażonych w podobny aparat. Fotografie nocne, pomimo zastosowania wcześniej wspomnianej technologii, nie są najlepsze i pojawia się na nich sporo szumu. Podsumowując, H T C Radar nie jest telefonem przełomowym, a za jakiś czas nikt nie będzie już o nim pamiętał, szczególnie że minęło już trochę czasu od jego premiery. Telefon jest po prostu dobry i spełnia kilka podstawowych czynników. Jest porządnie wykonany, działa szybko dzięki procesorowi o taktowaniu jednego gigaherca i pięciuset dwunastoma megabajtami pamięci RAM. Aplikacje załączają się bardzo błyskawicznie, a sam Windows Phone jest po prostu, jest prostym systemem. Bateria też nie działa najgorzej. Telefon podczas normalnego użytkowania, to znaczy przeglądania internetu przez trzy G lub Wi-Fi, graniu w gry i słuchaniu muzyki, potrafił wytrzymać około dwóch dni. Całkiem dobry wynik. Jeżeli system operacyjny od Microsoftu Wam się podoba i szukacie niedrogiego i dobrze wykonanego telefonu, to myślę, że Radar jest dobrym wyborem. Jeśli jednak chcielibyście pograć więcej produkcji, a telefon ma służyć jako centrum multimedialne, to powinniście zakupić coś z Androidem lub iOS. Do zobaczenia.